Widzowie, to ja, Kowalek, zaraz dołączy do nas Dogoszek. I pytacie się, co to za gra. Znaczy nie pytacie, ale co to za gra? Zaraz wam pokażę, tylko musimy się załadować. Zadaj komuś cios. Tak można kupywać.
Yo, ale fajna gra.
I są codzienne zadania. Zdobądź 100 tysięcy. Musimy poczekać.
Prywatny?
No. Znaczy nie prywatne. Na milion. Nie. O. Uuu. Cześć. Może przeszedłem, ale tak to teraz. Nie, przeszedłem. To gra.
O kurde, owca!
Chłopie, nie graj w to.
Gram w grę, która ma prawa autorskie, a więc ją wyciszę. Perla.
Dobra, chodź.
Mam owcę. Zobacz, jaka fajna owca.
Chodź.
Mam owcę. Jej, owca podskoczyła. Ulu.
No chodź.
Ale ta owca jest słodka. Ja mam lowę Ja gram owcą.
No chodź.
Ła, ba, ba, ba.
Nie graj w to.
Nie, ja gram owcą.
No ale
Bulbuzaur. Mam 5%.
To podłącz.
Staram się. Krzesło daleko jest?
Dobra, chodź. No chodź.
Czekaj, bo ja tutaj podłączam.
Jedzie się auto, prawda? No. I idziemy sobie, nie?
Dałeś mi broń.
No. I się wywalimy. To jest niemożliwe. Niemożliwe, tylko ciężko. O, jesteśmy obok sklepu. O, plac zabaw jest, nie wiedziałam. Dodali plac zabaw, kurde.
Nie mam.
Jak nie masz?
Nie mogę.
Mam pozwolenie.
Nie mam. Dobrze wpisałeś?
Dołączasz do mnie?
No. No.
Tu wchodzę.
A nie, jestem na publicznym.
Proszę widzowie. No. Co to jest? Nie się nie wytrzymam. Tum, tum, sahur.
To mam prawo.
Nie, nie.
Tum, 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 sahur. Tralalelo, tralala. Bombardiro, crocodilo. Prr, prr, patapim. O, din, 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 dun. Ma, din, din, dun, dun. O, ballerino, skibidi, no, skibidi, dun.
Już cię dodałam.
Dobra, czekaj, ja patrzę. A nie, jednak sobie nie nagram filmiku, bo nie mam. A nie, mam, dobra.
No.
To jest nagram filmik.
Dawaj.
Kaboom! Power, watch it crumble. The power. Tu się odwala.
Nie wiem.
To widzę.
Łatwe, co nie? Walnąłem auto.
Co się dzieje?
Nie.
Co za samochód?
Nagrywaj.
Nie, dobra, nie mam
Gramy Ungrin. Słuch. To przywitaj się.
Nic nie było.
O nie, to nie jest prawdziwy, to jest...
Siemaneczko, myszki, to ja, do z nimi Kowalek, nagrywamy film.
Przejdź przez normalną, spokojną ulicę w Polsce.
Co tu się odwala?
Dostaliśmy... Coś dostaliśmy, nie wiadomo co to jest. O, kubek! Słychać, ale będą wyciszone.
Wiesz, że u mnie nie będą.
Co?
Wiesz, że u mnie nie będą.
U mnie też nie będą.
Znaczy, u mnie będzie twoje słychać.
10 Robux. A to za Robuxy, no i super. Mam koroncy.
Siemaneczki, śmieszki, to ja Dogos. W dzisiejszym odcinku gramy w grę z ulicą. Jesteśmy w 7-Eleven, a tutaj jest Shrek. Okej. Ja już zacząłem nagrywać, tylko że trzeba było usunąć.
A ja mam kubeczek świąteczny.
Dobra. Musimy przejść przez ulicę.
To jest łatwe, co nie?
No, mega łatwe.
Au, już dostałem headshota.
Shrek tam leciał.
O, mamy następnego bloka, co tu mamy?
Nie, no tak blisko byłem, jeszcze walnąłem w kaktusa.
Co?
Grawitacja została wyłączona.
<laughs> Ja nic nie włączyłem.
Ej, no!
Ej, no!
Dzięki.
Ja nic nie włączyłem nawet, ja bloka dostałem. O!
Co ja robię?
Co ja, helikopter lata.
Juuu. Co to jest?
Juhu.
Ej!
Ronaldo? Co? Nie, ja już to pamiętam.
Ja nie chcę tu być.
Nie, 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 blisko. Blisko.
Żeby ja odkryłem sekret tej gry.
O kurde, jestem cool.
No. Grawitacja?
<laughs> Jest, przetrwałem. Przeszłem raz.
Przeszedłem.
Ale też przeszłem.
Ja też.
Co jest? Jak walnął ścianę. Nerki. A!
Dzisiaj nerki na obiad. Co to było?
Ała!
McQueen!
Na, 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 na. O. Przejdziemy przez ulicę.
Widzowie, powtarzam jedna koleżanka, muszę się dostać do szkoły. La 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 la.
To mój kolega.
Nie, mój kolega.
Co się stało? Nie, to mój kolega.
To mój kolega. Ja nawet nie zginąłem, ale...
Ej, patrz.
Ej, skąd masz mleczko? Ja też chcę.
Dostałem z bloka.
To mój kolega, kiedy chce iść po mleczko.
Mój...
Ej, nie gadaj, że mi się Ania.
Kogoś stary, gdy idzie po mleko.
Dlatego nie wraca. Speed limit. O kurde, ej, zobacz, przekraczają.
O nie!
O nie. Czego nie da się jeździć tymi samochodami? Ej, w sumie mogę stworzyć taką grę. O, żul spod Biedronki. Twój kolega. Jessica to jest. To twoja koleżanka. Zbliżysz się do kosza na śmieci.
Pow twój brat. Pow twój brat. Czekaj, patrz.
Powtórz, czekaj, co?
Pow twój tata, którego nie mam. Patrz. Dlaczego? Dlatego ja nie...
Dobrze, wow, ale
O nie, kibel.
Zrobili kijka nawet. Wow, ale realizm.
Typowa polska droga.
Typowy Whiskas. O, dostałem osiągnięcie.
Co?
O, 007N7. To więc tu jesteś. Też kota jest.
Wiem.
0077. Plakat.
Patrz.
O, jaki słodki.
Patrz, prna, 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 skibidi toilet. S?
<laughs> Nie gadaj. Cześć, Reku.
Tymczasem typowa Polska. Dzisiaj wam pokażę, jak przejść przez ulicę. Patrzcie. Oh no. Prna, prna, prna.
Ranking.
Rang, ring, ring, buzi ring. Au, umarłem za nic. Rang, ring.
Moje Coca-Colę.
Co to cula? Co to, co to cu...
Bloxy Cola.
A ja mam kawa. Patrz, ja mam kawę.
Widzowie, ja usuwam ten odcinek. Musimy już iść.
Kurde, musimy już iść, więc to było...
Dupsko!
To było takie film o tako. Dobra. Elo, elo, 3, 2, elo.